Przed drugą wojną światową w tym miejscu znajdował się tu plac Kazimierza Wielkiego z popularnym targowiskiem i halą. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wzniesiono kompleks poligraficzny, tak zwany Dom Słowa Polskiego. Ostatnio część zabudowy zajmowało C H Jupiter, które zostało rozebrane. Kompleks Towarowa dwadzieścia dwa powstanie na ponad sześciohektarowej działce między ulicą Towarową, Pańską i Miedzianą na warszawskiej Woli. Teren zostanie podzielony na osiem nowych kwartałów, pomiędzy którymi przebiegną uliczki, ciągi piesze i rowerowe. Koncepcja zakłada odtworzenie ulicy Wroniej i przejścia pomiędzy Chłodną a Pańską. W parterach nowych budynków znajdą się sklepy, kawiarnie, restauracje oraz usługi. Dwa centralne kwartały terenu z odrestaurowanym pawilonem Domu Słowa Polskiego staną się przestrzenią publiczną, ogólnodostępnym Parkiem Słowa Polskiego. Towarowa dwadzieścia dwa to nowy miastotwórczy projekt Echo Investment. Dookoła parku powstaną budynki z mieszkaniami, biurami, mieszkaniami na wynajem i oraz usługami. Łączna powierzchnia użytkowa budynków wyniesie ponad dwieście tysięcy metrów kwadratowych, z czego pięćdziesiąt procent będą stanowiły biura, dwadzieścia pięć procent mieszkania na sprzedaż, a dwadzieścia pięć procent lokale mieszkaniowe na wynajem. Handel, usługi i restauracje będą mieściły się w parterach budynków. Najwyższym budynkiem inwestycji będzie stupięćdziesięciometrowy wieżowiec u zbiegu ulic Towarowej i Pańskiej. Nową koncepcję zespołu Towarowa dwadzieścia dwa przygotowało studio JEMS Architekci. Pierwsze prace rozpoczęły się w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Budowa całości potrwa minimum kilka lat. Apartamenty M siedem to prestiżowy projekt mieszkaniowy realizowany w ramach kompleksu Towarowa dwadzieścia dwa w centrum Warszawy. Inwestycja jest tworzona przez A F I Europe, Echo Investment i Archicom, a jej głównym celem jest przekształcenie obszaru w nowoczesny, wielofunkcyjny miejski kwartał. Zlokalizowany przy ulicy Miedzianej, w sąsiedztwie nowego śródmiejskiego parku, obiekt zaprojektowano z myślą o klientach premium. Budynek zaprojektowała pracownia JEMS Architekci, która zastosowała nowoczesne rozwiązania architektoniczne. Wnętrza mieszkań oraz przestrzenie wspólne wyposażono w meble znanych włoskich marek, takich jak Molteni i C czy Poltrona Frau.
Apartamentowiec ma kaskadową strukturę o wysokości od czterech do ośmiu pięter i oferuje sto czterdzieści apartamentów o metrażach od trzydziestu ośmiu do stu czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych. Część mieszkań na najwyższych kondygnacjach będzie wyposażona w zielone tarasy na dachu. Apartamenty w standardzie premium wyróżniają się przestronnymi wnętrzami, panoramicznymi oknami oraz ogrodami zimowymi. Zastosowane materiały, takie jak ryflowany piaskowiec, drewniane panele i szklane balustrady, podkreślają elegancję projektu. W budynku zaplanowano także przestrzeń wspólną, między innymi fitness z sauną, klub mieszkańca, salę kinową, symulatory gier, golf i Lamborghini, a nawet prywatną kolekcję sztuki z pracami Helmuta Newtona. Inwestycja oferuje także udogodnienia, takie jak czytniki zbliżeniowe do otwierania drzwi i wind oraz systemy inteligentnego zarządzania mieszkaniem. Towarowa dwadzieścia dwa, której częścią są apartamenty M siedem, obejmie także biurowce, lokale usługowe, gastronomiczne, a także nowy park miejski z odrestaurowanym pawilonem Domu Słowa Polskiego. Inwestycja znajduje się w pobliżu stacji metra Rondo Daszyńskiego, co dodatkowo zwiększa jej atrakcyjność. Oddanie apartamentowca M siedem do użytku zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, równolegle z realizacją części parku.